Cześć, z tej strony WojtexGames. Dzisiaj nagrywamy odcinek z Tanki Online. Może mało znana gra, nie wiem, jak tam kto gra, to wie. Dobra, będziemy dzisiaj nagrywać odcinek z tego. Bo tylko coś mi się tu klikło. A nie zapomnijcie subskrybować, komentować moich filmików i lajkować moich filmików. Subskrybować mojego kanału. Tak. Może dzisiaj jeszcze nagram odcinek z CS-a, jeszcze nie wiadomo. Nie wiem, czy bym miał czas. Ja się postaram. Dobra, dochodzimy może tutaj. No tutaj dojdziemy. Dobra, tylko ten. Pod tym filmikiem możecie napisać, czego bym mógł jeszcze nagrać ten, z jakiej gry, bo jeszcze nie mam pomysłu. No to jeżeli napiszecie na przykład z Five Nights at Freddy, czy jak tam chcecie, co chcecie, jaką grę, to będę z tego nagrywał. Dobra, tylko musicie napisać i pamiętajcie o lajkowaniu i subskrybowaniu.